Chciałem się z Państwem podzielić takim drobnym przemyśleniem. To, jak dzisiaj wyglądają sprawy kredytów złotówkowych opartych o zmienną stopę oprocentowania, opartych o WIBOR, ta sytuacja z 2025 roku przypomina mi jak jeden do jednego sytuację z 2015 roku w sprawach frankowych. Wtedy też wszyscy pukali się w głowę i mówili, na pewno nie dacie rady. Nie ma mowy, żeby ktoś unieważniał Wam umowę kredytów frankowych. To za duży biznes, będziecie mieć przeciwko sobie korporacje, wielkie kancelarie, to się nie uda. Po prostu Wam poddalają powództwa. Tak mówili, ale my wiedzieliśmy swoje, poszliśmy z tym dalej i to, gdzie jesteśmy dzisiaj z kredytami frankowymi, z 0% skuteczności do 98% skuteczności, wygląda tak samo dzisiaj z kredytami złotówkowymi. To samo słyszymy. WIBOR-u nie podważycie, to nie ma szans. To złamie gospodarkę, banki poupadają, gospodarka upadnie. To samo słyszeliśmy 10 lat temu. Dzisiaj wiemy, że gospodarka nie upadła. Banki mają się jeszcze lepiej niż kiedyś, mimo przegrania kilkudziesięciu tysięcy spraw frankowych. Więc chciałbym, żebyście Państwo zrozumieli, że to tylko straszenie. Czym bardziej oni mówią, że się nie da, tym bardziej ja, jako adwokat, jako prawnik, jestem przekonany, że się da. Tylko trzeba w to uwierzyć, a pamiętajmy, że mamy dzisiaj przetarte szlaki. Już wiemy, gdzie z tym iść, gdzie się udać, co zrobić, żeby te sprawy wygrać. Mamy już pytanie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o polskie sprawy, o WIBOR i myślę, że będzie to wyrok taki sam jak u państwa Dziubak. To będzie też ten kamień milowy, który pozwoli nam osiągnąć sukces i w tych sprawach. Nie dajcie się zastraszyć, że tego się nie da, że tego jest za dużo, że to za drogo. Myślę, że jak spotkamy się w 2035 roku, to będziemy sobie mogli powiedzieć, że ze sprawami złotówkowymi stało się dokładnie tak, jak ze sprawami frankowymi i mam nadzieję, że będziemy w stanie ulżyć Państwu jako kredytobiorcom, obniżyć Państwu te raty, które skoczyły kilkukrotnie, a na które nie byliście przygotowani i na które przede wszystkim nie przygotował Was Państwa kredytodawca. Dziękuję.